Witam się z Państwem Katarzyna Nastaj i zapraszam na Dzień Wschodni z pytaniem na 6. Naszym gościem dzisiaj jest pani Dorota Dolecka, psycholog. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panią.
Przemoc to trudny temat, bardzo często on jest niepodejmowany, ale przemocy doświadczają nasze dzieci, nasi sąsiedzi, często gęsto my sami. Jak rozpoznać pierwsze oznaki przemocy u dzieci w szkole lub w domu? Czy istnieją sygnały, które mogą wskazać, że dziecko doświadcza przemocy?
Na pewno takim sygnałem, nad którym warto się zatrzymać, jest zmiana zachowania dziecka. Czyli to, że jak obserwujemy to nasze dziecko, widzimy, że nagle zaczyna się zachowywać inaczej. Jest milczące albo rozgadane, zaczyna unikać, zamknięte jest, albo wręcz jest właśnie takie bardzo otwarte, wychodzące, nawiązujące kontakty, ale też agresywne, impulsywne. Bo najczęściej takim papierkiem lakmusowym przemocy u dzieci jest wzrost agresji. I z racji tego, że już tak patrząc na rodzinę jako na system, to niezależnie od tego, czy dziecko bezpośrednio doświadcza tej przemocy, czy ktoś w rodzinie doświadcza tej przemocy z dorosłych, to najczęściej dziecko jako taki najsłabszy, najmniej rozwinięty element pokazuje tą przemoc. Jest takim trochę rzecznikiem tego, co się dzieje w domu.
Jak powinniśmy zareagować, widząc przemoc na przykład u naszych sąsiadów, dźwięki za ścianą, jakie zachowania dorosłych i lub dzieci mogą wzbudzić nasz niepokój, jak możemy delikatnie, ale też odpowiednio reagować w takich sytuacjach?
Najważniejsze jest słuchać siebie, czyli to, jeżeli my mamy poczucie, że to, co słyszymy od sąsiadów, jest jakoś niepokojące, powoduje w nas dyskomfort, to znaczy, że tam rzeczywiście dzieje się coś niepokojącego. I warto by było jednak zareagować jakoś. Rozumiem, że my mamy w społeczeństwie taką ostrożność a propos tego, ale tak naprawdę w realności nic nam nie grozi za to, że zgłosimy tą przemoc i wtedy mamy wiele dróg. Możemy zgłosić to do dzielnicowego i poinformować, że słyszymy takie niepokojące rzeczy. Możemy skorzystać z wsparcia placówek, które działają w ramach Funduszu Sprawiedliwości. Jest sieć takich placówek, które specjalizują się w reagowaniu na przemoc. Są też telefony zaufania, zarówno prowadzone przez Lubelskie Centrum Interwencji Kryzysowej, czy przez takie ogólnopolskie typu jak Telefon Zaufania dla dzieci i młodzieży.
116 111.
No właśnie, powiedziała Pani o policji. Co jest najważniejsze, o czym musimy pamiętać, gdy decydujemy się już interweniować w sytuacji przemocy? Jak zrobić to bezpiecznie dla nas, ale też dla tej osoby, żeby nie ponosiła konsekwencji przyjścia policjanta czy osób z MOPS-u?
Ja nie mam poczucia, że to zawsze jest źle, że przyjdzie ten policjant czy osoba z MOPS-u.
Mhm.
Jeżeli zgłaszamy czy na policję, czy tak jak słusznie pani powiedziała, możemy też to do MOPS-u zgłosić, to albo na przykład do zespołu kuratorskiego, jeżeli tam są dzieci, przy sądzie, który obejmuje nasz rejon, to wtedy to jest, my mamy zachowaną anonimowość, a te służby mają za zadanie sprawdzić.
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że my wychodzimy z roli eksperta, że my już wiemy i na pewno tam coś jest, tylko że po prostu mamy taki znak zapytania i mają te odpowiednie służby, fachowcy sprawdzić, czy tam coś jest, czy nie ma tej przemocy, czy my się mylimy, czy mamy rację.
Mhm. Mhm.
I często bywa tak, że właśnie reakcja kogoś z zewnątrz trochę wyhamowuje albo czasami nawet stopuje tą przemoc, a dodatkowo dodaje na pewno siły tym osobom, które doświadczają tej przemocy i czują się samotne w radzeniu sobie z tą bardzo trudną sytuacją.
Mhm.
I ta reakcja kogoś z zewnątrz jest na pewno takim cennym wsparciem i takim cennym sygnałem, że jednak ktoś widzi to i dla niego to też jest niepokojące, niewłaściwe.
Mhm. Jakie są psychologiczne skutki przemocy, zarówno u dzieci, jak i dorosłych?
Przemoc powoduje traumę. Traumy są takimi bliznami, które powstają na całe życie.
Mhm.
W zależności od tego, jak długo ta trwa przemoc i jak jest intensywna, to czasami bywa tak, że te traumy są takim piętnem danego człowieka na całe życie. I wpływają na to, jak on funkcjonuje, co myśli o sobie, jak się czuje, później już do końca jego życia.
Mhm.
Więc to jest bardzo ważne, żeby dawać wsparcie osobom, które znajdują się w trudnej sytuacji, żeby mogły jak najmniejszym kosztem przejść przez życie.
Czy ofiary mogą sobie nie zdawać sprawy z tego, że są krzywdzone? Kiedy w związku bądź w pracy zaczyna się przemoc? Jak odróżnić konflikt emocjonalny? Czy to jest fizyczny? Czy ten konflikt między dwoma osobami może mieć jakąś granicę?
Tak naprawdę nie ma różnicy, czy doświadczamy tej przemocy w domu, czy jej doświadczamy w szkole, czy jej doświadczamy w pracy. Bo przemoc działa tak samo i rzeczywiście to jest trudne, bo my mało, mało o tym mówimy, żeby rozpoznać i to, co ta przemoc powoduje, to na pewno takie zamieszanie w osobie doświadczającej przemocy. Czyli taką niepewność i nieufność wobec siebie. Bo na tym polega ten mechanizm przemocy, że on trochę wybija z takiego poczucia pewności siebie, bezpieczeństwa osoby, która doświadcza tej przemocy. I to jeżeli przestajemy sobie ufać, jeżeli mamy wątpliwości, kto ma rację, czy jesteśmy krzywdzone, czy nie jesteśmy krzywdzone, czy doświadczamy tej przemocy, czy nie doświadczamy, to to już jest taki sygnał, że warto by było gdzieś się udać, sprawdzić to, czy jednak mamy rację, że doświadczamy tego krzywdzenia.
Jak budować w społeczeństwie świadomość na temat przemocy? Czy są sposoby, aby przeciwdziałać tym takim zagrożeniom?
Na pewno jednym ze sposobów jest rozmawianie o tym i nie udawanie, że tego tematu nie ma i nas nie dotyczy, bo jednak statystyki są zatrważające. Ponad 79% dzieci, to są badania z 2022 roku, doświadczało jakiejś przemocy. Podobne procenty są a propos przemocy wobec kobiet, co oznacza, że ta przemoc jest powszechna. Więc rozmawianie o tym i też pozwolenie na to, żeby mówić, że coś mi nie pasuje, czuję się niekomfortowo, coś mi przeszkadza, na pewno jest taką drogą, żeby rozpoznać jak najszybciej, bo to, co jest najważniejsze w przemocy, to rozpoznać jak najszybciej i mieć możliwość ewakuować się z tej sytuacji.
Czyli podsumowując, można powiedzieć, że nie bądźmy obojętni, zwracajmy uwagę na otoczenie, na nasze dzieci i sytuację w szkołach przede wszystkim, czy nie doświadczają przemocy i reagujmy.
Tak jest i tak naprawdę to jest najważniejsze, żebyśmy nie trzymali tego w sobie, tylko jeżeli nas coś niepokoi albo widzimy jakieś sytuacje niepokojące, to żebyśmy reagowali. Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę robiła takie badanie na temat tego, jak reagują dorośli na przemoc wobec dzieci. I to są takie pozytywne wyniki, bo w 2017 roku reagowało tylko 33% dorosłych, a w 2022 już 59%. Więc powoli, powoli zaczynamy pozwalać sobie na to, żeby mówić o tej przemocy, reagować na tą przemoc i zmieniać dzięki temu sytuację w naszym społeczeństwie na lepszą.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem była pani Dorota Dolecka, a ja żegnam się z Państwem i zapraszam na kolejny odcinek Dzień Wschodzi już jutro o 8:45.